Dosyć gadania. Zaczynamy grę. Nie ma faulu. Czysty, skuteczny atak. Piłka jest jego. Dobrze teraz przeszkodził. Teraz strzał. Piłka wybita przez bramkarza. Bardzo dobra interwencja. Luis Diaz. O, może być zagrożenie bramki. Luis Diaz. Z tego może coś być. Gakpo powinien trafić. No tak, bramkarz w tej sytuacji nie musiał się wysilać.
Tak, był bardzo dobrze ustawiony i widział, że ten strzał nie zmierza w światło bramki.
Gakpo. Uwaga, chyba będzie gol! Groźnie było. Dobra interwencja. Ma teraz przestrzeń na skrzydle, może pociągnąć. Niepewne teraz zagranie w obronie. Obrońca górą nie pozwolił tutaj na strzał. Sędzia pokazuje, że będzie wrzut z autu. Nie udało się utrzymać przy piłce. Brawo! Pełna koncentracja, dobre przejęcie. Ryan Gravenberch. Teraz próba przeniesienia gry na drugą. Piłka znów w grze. Przed nami kolejne trzy kwadranse świetnego futbolu. Zobaczymy, czy któraś z drużyn zdoła sięgnąć po prowadzenie i je utrzymać. I teraz partnerzy z zespołu pokazują mu się do gry. Ale atak spalił na panewce. Świetna gra w obronie. Prowadzi piłkę Luis Diaz. Piłka za linię obrony. Piłka poza boiskiem. Grę rozpocznie więc bramkarz. Będziemy teraz mieli wrzut z autu.
Udało się odzyskać posiadanie. Brentford naciera, może być groźnie. Ewidentny spalony, szkoda tej okazji.
Obrona ustawiona nieco wyżej, tu trzeba było wykazać się i refleksem, i przeglądem pola. No niestety, nie tym razem.
Bez problemu wywiódł przeciwnika w pole. Uwaga, ładne prostopadłe dogranie. No w końcu udało się przełamać niemoc strzelecką.
Oby wreszcie rozwiązał się worek z bramkami, chociaż czasu już coraz mniej, ale jeszcze parę okazji pewnie będzie.
Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Niepewna była to interwencja. Teraz zobaczmy, Diogo Jota. Dobra interwencja przy tym groźnym uderzeniu. To może być ostatnia taka okazja. Wóz albo przewóz. Precyzyjna centra, będzie gorąco. Obrońca wyjaśnia sytuację. Oddala zagrożenie. No, teraz ładnie z piłką na połowie rywala. To już, mili państwo, sędzia obwieszcza koniec.
No i gra ruszyła. Popatrzmy. Nie daje się teraz zatrzymać. Ale nic z tego nie wyszło. Obrona wykazała się dobrą asekuracją. To mamy nie. Gomez. Musi teraz bardzo uważać. Zagranie do Dawida. Mądrze piłka wycofana ze skrzydła. Czy wyjdą na prowadzenie? O, to byłaby doskonała sytuacja strzelecka. Znakomita interwencja, najpewniej zapobiegła utracie gola. Mamy remis. Spokojnie teraz przygotowują atak. McAllister. Znakomite przerwanie. Nie pozwala rozwinąć się tej akcji. Aut dla drużyny przeciwnej po tej dobrej interwencji. I piłka pod nogami Salaha. Nie powinni grać aż tak pasywnie. Rywal na nich usiądzie. Dobrze, pewna interwencja. Przerywa tę akcję. Benjamin André. André. Szybka wymiana podań. Próbują rozklepać obronę. Ładna gra dla oka. Luis Diaz. Sędzia gwizdkiem rozpoczyna drugą połowę meczu. Piłka znów w grze. Na tablicy wyników remis, ale mam przeczucie, że w szatni sztaby trenerskie zachęcały do nieco odważniejszych ataków. Teraz dobrze wykonany rzut rożny może dać im prowadzenie. No i już po akcji. Zagranie do Dawida. Szansa! Czy przełamie impas?
Dominik Szoboszlai. Piłkę dostaje Dominik Szoboszlai. Do McAllistera. Twardo, ale skutecznie. Odebranie piłki. McAllister! Było groźnie, ale piłka odbija się od broniącego zawodnika. Będzie rzut rożny. Uwaga, szansa na prowadzenie! Zawodnicy Lille przy piłce. Próbują przejść do ataku. Za chwilę wznowią z autu. Zaatakował i odebrał piłkę. Obie drużyny mają przed sobą ostatnie... Uwaga, będą prowadzić! Rewelacyjna interwencja! Teraz ratuje drużynę przed stratą, ależ teraz okazja, by wygrać. Tak, proszę Państwa, mamy gola! Kto wie, czy nie na wagę zwycięstwa?
Zanosiło się już, Tomku, na remis, a tymczasem udało się w samej końcówce przech...
Może teraz wyrównać? Sędzia gwizdże po raz ostatni. Już za moment będziemy, mam nadzieję, delektować się spotkaniem. Halo to Liverpool! Witamy wszystkich, którzy postanowili dołączyć do nas na Anfield. Cieszymy się z okazji wspólnego meczu i mamy nadzieję, że najbliższe minuty spędzimy oglądając piłkę w najlepszym wydaniu. Witam Państwa Tomasz Smokowski, a ze mną komentuje, jest za linią obrony, uwaga! Fantastyczna okazja na objęcie prowadzenia na początku spotkania.
No i teraz pytanie, Tomku, czy to się potem nie zemści?
Spójrzmy teraz. Dzisiejszy skład Liverpoolu. Alisson Becker między słupkami. W defensywie Trent Alexander-Arnold wystąpi razem z Andy Robertsonem na bokach. Formacja z wyraźną szpicą, zatem tak, w linii ataku osamotniony napastnik.
Postraszył teraz rywali Liverpool. Oczywiście świetna interwencja bramkarza, ale The Reds wyraźnie groźni od początku spotkania.
No, szkoda tej sytuacji, ale teraz trzeba wracać do obrony.
Kopnął teraz piłkę w szesnastkę. Oj, nie tak chciał to wybić. No, można to było rozegrać zdecydowanie lepiej. Dobra interwencja, niweczy tę próbę ataku. Jeśli w tym sezonie istnieje jakiś pewnik, to jest nim obrona Liverpoolu. Najlepsza w całej lidze.
Goście będą mieli twardy orzech do zgryzienia, bo grają dziś z ekipą, która nie ma sobie równych w lidze pod względem gry w defensywie.
Dobrze, bramkarz spokojnie interweniuje. Luis Diaz. Dominik Szoboszlai. Mocne było to uderzenie, ale widzieliśmy, zupełnie niecelne.
Warto próbować, Tomku, ale próbować trzeba z głową, to nie mogło wpaść.
Coraz bliżej pole karne, żeby się tylko nie nadziali na kontrę. Uwaga, czy teraz będzie okazja? Gratulacje za tę interwencję. Doskonałe umiejętności bramkarskie.
Spotkanie oko w oko z kimś pędzącym z piłką jest z...
Teraz wspaniała okazja. Niepewna była to interwencja. No, dobrze, to nie była zbyt udana akcja. Tymczasem na Molineux Stadium padła bramka.
Mamy pierwszą bramkę dla Wolverhampton. Obecny wynik brzmi jeden do zera. Za nami dwadzieścia dwie minuty spotkania.
Dziękujemy za tę informację. Teraz może być groźnie. No nie, strzał do zapomnienia. Ciekawie budują teraz tę akcję, są coraz bliżej pola karnego. I teraz centra w pole karne. Alisson Becker, nie do uwierzenia. Luis Diaz zabiera teraz czystą piłkę przeciwnikowi.
Z tego może coś być. Uderza na bramkę! Nie, nie daje się zaskoczyć.
No, widać po statystykach, że starają się, stwarzają sobie okazję, ale czegoś ciągle brakuje pod bramką rywali. Może przydałaby się jakaś zmiana z przodu, ale myślę, że z taką grą objęcie prowadzenia wydaje się tylko kwestią czasu.
Ale żeby poprawić swoją sytuację, muszą odzyskać piłkę. Twardo, ale skutecznie. Odebranie piłki. Dostałem sygnał o zmianie wyniku na Molineux Stadium.
Tak jest, mamy pierwszą bramkę dla Arsenalu. Mamy w ten sposób wyrównanie na jeden jeden. trzydzieści pięć minut meczu za nami.
Bardzo dziękujemy. Bardzo teraz inteligentne zachowanie w obronie i mamy przechwyt piłki. Burns. Strzał z daleka! Odprowadza tylko piłkę wzrokiem. Nie było potrzeby interweniować.
Procentuje bramkarskie doświadczenie. Ktoś inny pewnie by się rzucał, tracił energię, bo przecież strzał przeszedł dość blisko.
Przeciwnik liczył na gola, ale już po zagrożeniu. I ruszają z kontrą. Będzie ciekawie. Kontra. Muszą się szybko cofać. I czy będzie gol? I mamy pierwszą bramkę w tym meczu.
Zaczną się wreszcie emocje.
Liverpool przegrywa, ale ma dużo czasu, by mecz zakończył się inaczej. Ależ go ograł teraz. Jest gwizdek i piłkarze na Anfield schodzą z boiska na przerwę. I gramy. Liverpool z pewnością nie powiedział jeszcze w tym spotkaniu ostatniego słowa. Spodziewam się szarży z ich strony. Dobra interwencja, niweczy tę próbę ataku. Ależ teraz będzie okazja! O rany boskie, co Tu się dzieje? Kolejny gol, tylko w drugą stronę. Czy ktoś powstrzyma to całe szaleństwo?
Raz jeszcze mamy okazję zobaczyć, co tam się stało. Obrona chyba zbaraniała przy tym zwodzie. Na koniec postanowił kropnąć z całej siły i piłka błyskawicznie minęła bramkarza, mimo że do bramki wcale nie było tak blisko.
Ciekawie rozwija się ten atak. Trochę schematu, trochę spontanicznej kreatywności. Ależ zmarnowana okazja! W sytuacji sam na sam nie jest łatwo obronić. Tym większe brawa dla bramkarza, że złapał tę piłkę. Tymczasem na Molineux Stadium padła bramka.
To kolejne trafienie dla Arsenalu. Prowadzą teraz dwa do jednego. Jest pięćdziesiąta czwarta minuta meczu.
Bardzo dziękujemy. McAllister. I to tyle z tej akcji. Teraz Diogo Jota. Wyjaśniona sytuacja. Dobra interwencja w bramce. Czekaliśmy na potwierdzenie, no i doczekaliśmy się. Transfer tego zawodnika właśnie dopięto. I co ty na to?
To aż niewiarygodne, że pozyskali tak dobrego zawodnika. Trafiła im się wyjątkowa okazja.
Teraz tylko znaleźć jedno kluczowe zagranie. Umówmy się, ten strzał do jego C V nie trafi.
Koledzy z drużyny wyglądają na wściekłych, Tomku. Z takiej odległości tak mocne uderzenie nie mogło chyba wpaść.
Dominik Szoboszlai. Publiczność domaga się strzału. Może im dać prowadzenie. Proszę bardzo, udana interwencja, broni to. A więc jest przerwa w grze, będziemy mieli zmianę. Głęboka ta centra z narożnika. Źle teraz było to rozegrane. Tu musi być gol! Znakomite przerwanie, nie pozwala rozwinąć się tej akcji. Salah. Błąd i strata. Jest presja, ale dobrze się zastawia.
Nic z tego, przerywa akcję wejście obrońcy.
The Reds dorwali się do piłki. Od piętnastu minut wyraźnie przeważają. Czasu jednak zostało dość niewiele. Ciągle mamy remis. Warto zatem byłoby wykorzystać którąś z sytuacji do końca i rozstrzygnąć spotkanie.
Zmiana. Jak teraz wkomponuje się do drużyny na boisku? Teraz strzał! Proszę, mocne uderzenie. Zamysł był dobry, zabrakło trochę precyzji wykonania. Burns. Phillips. Więcej okazji na przełamanie tego remisu mogą już nie dostać. To nie było dobre zagranie. Salah. Otrzymuje informację, że na Vitality Stadium zmienił się wynik.
Tak jest, mamy pierwszą bramkę dla Bournemouth. Enes Ünal zdobywa bramkę. Gol padł po strzale z woleja. Mamy w ten sposób wyrównanie na jeden jeden. Minęła osiemdziesiąta trzecia minuta.
Gdzie to musi być bramka! No i zmarnowana świetna szansa na gola. Co za pudło!
Z takiej odległości można było strzelać lżej, ale za to dobrze przymierzyć. Wielka szkoda, to powinna być bramka.
Pięć minut do końca regulaminowego czasu gry. I tym udanym wejściem skasował atak rywala. Może strzelać, uwaga! Ależ to była istotna obrona. Gdyby nie bramkarz, drużyna znalazłaby się w prawdziwych opałach.
Zgadzam się, w końcowej fazie spotkania przy remisowym wyniku tego typu interwencje są na wagę złota.
Dominik Szoboszlai. Diogo Jota, co zrobi? Tak, proszę Państwa! Mamy gola! Kto wie, czy nie na wagę zwycięstwa?
Zanosiło się już, Tomku, na remis, a tymczasem udało się w samej końcówce przechylić szalę zwycięstwa. Pytanie, czy uda się też dowieść ten wynik do końca.
Skuteczna interwencja, piłka wybita. Koniec meczu, Liverpool wygrywa.